No cześć, mam nadzieję, że dobrze się dzisiaj czujecie i że wasz dzisiejszy dzień jest totalnie dobry. A ja na samym wstępie dzisiaj muszę podziękować osobie, dzięki której powstał ten jakże cudowny tytuł tego odcinka, bo jestem nim totalnie, totalnie zachwycona, a mianowicie zmysł dubito, dubito, jakby to powiedział Olaf, któremu właśnie w tym momencie dziękuję. Bo czym jest taki zmysł dubito? Cała w ogóle geneza tego wszystkiego i tej przekminy leży gdzieś indziej, ale to jest jej idealnym podkreśleniem i takim dopełnieniem. Mianowicie zmysł dubito wziął się z tego, dubito <laughs> wziął się z tego, jakby nie wiem, czy kojarzycie Kartezjusza. Ziomek, który myślał, więc był. Myślę, więc jestem, cogito ergo sum. No ale tam jakby przed cogito, przed tym myśleniem było dubito, czyli wątpienie. Wątpię, więc myślę, więc jestem. I totalnie jakby jak to mówię, to mam Olafa w głowie, tak bardzo, bardzo szczerze mówiąc. Ale mam też w głowie to, że no właśnie, jakby żeby do czegoś dojść, trzeba też w jakiś sposób w to zwątpić. Wszystkie tezy naukowe, wszystkie jakieś takie dogmaty, których teraz się trzymamy. Tymi dogmatami i pewnikami są, ponieważ najpierw staraliśmy się je obalić. Staraliśmy się jakąś tezę najpierw poddać jak największemu zwątpieniu i potem jakby widząc, że no dobra, nie da się tego poddać jakiemuś totalnemu obaleniu, wtedy jakby zaczynaliśmy w to wierzyć, temu ufać. I tak jest w nauce, gdzie właśnie jakby żeby coś się przebiło do takiego mainstreamu, którego wszyscy się trzymają, najpierw jest to poddane wątpliwości i wielu, wielu, wielu osób, wielu testom, certyfikatom i tak dalej, i tak dalej. No i jakby jaką rolę ma tutaj to dubito i w ogóle o czym dzisiaj <laughs> będzie w odcinku? Miało być dzisiaj o samoświadomości i o takim dochodzeniu do samego siebie, o takiej idei samego siebie. I generalnie to też będzie trochę powiązane z poprzednim odcinkiem, gdzie powiedziałam o Nietzschem i o jego umartwieniu Boga i o tym jakby odrzuceniu trochę <laughs> wszystkich schematów. Takie dubito Kartezjusza jest z tym bardzo powiązane.
Nie tyle może historycznie, chociaż to też, ale jakby tak poglądowo i wartościowo myślę, że jest git. Choć tutaj też nie chcę się nikomu narazić, jeśli chodzi o poglądy filozoficzne. Co do samoświadomości, czym w ogóle taka samoświadomość jest i co ja rozumiem, mówiąc samoświadomość? I jakby, czy można mówić o czymś, że coś jest naprawdę i że w ogóle jakby czy da się być samoświadomym naprawdę i czym to jest w ogóle w takim rozumieniu trochę filozoficznym, trochę naukowym, trochę duchowym, trochę praktycznym, jakby o co chodzi? <laughs> Bo ja już się sama zapętlam. Jakby samoświadomość według takiego naukowego pojęcia trochę, według Wikipedii. <laughs> Samoświadomość to taka świadomość samego siebie, zdawanie sobie sprawy z doświadczanych aktualnie doznań, emocji, potrzeb, myśli, swoich możliwości czy ograniczeń. Autokoncentracja uwagi jest to także pojmowanie idea samego siebie. I jakby to jest dosłownie zerżnięte z Wikipedii. Mam nadzieję, że to nie jest naruszenie praw autorskich, <laughs> ale no właśnie jakby samoświadomość w takim ujęciu ogólnym jest zdawaniem sobie sprawy z samego siebie. I my to nabieramy w jakiś sposób w przeciągu pierwszych lat życia i dlatego też między innymi one są tak kluczowe, ponieważ no właśnie zdajemy sobie sprawę z samego siebie, a to jest horrendalnie ważne. Jakby <laughs> to jest mega ważne w życiu. No ale jakby co do poznawania siebie, czy w ogóle można mówić o poznaniu siebie, o takim naprawdę poznaniu siebie w życiu i czy można mówić, że ktoś jest w 100% samoświadomy? Bo jakby to jest właśnie ten element dubito trochę, gdzie no jakby taki fun fact teraz wleci, trochę nie da się w 100% poznać wszystkiego, co jest dookoła nas. Zawsze jest w jakiś sposób taki margines błędu poznawczego i jakby nigdy nie mamy pewności, czy aby na pewno zbiór naszych aktualnych uczuć, emocji, predyspozycji, też takich ogólnych, jeśli chodzi o nawet, nie wiem, zmysły, czy to w tym danym momencie, w tej danej sekundzie pozwala nam w 100% coś poznać. Więc jak można mówić, że jest się samoświadomym, kiedy no jakby nigdy nie będziemy w stanie ogarnąć swojego mózgu na przykład, no bo Jakby tutaj wleci trochę naukowy bełkot, <laughs> ojeju, <laughs> naukowa gadka szmatka, gdzie po prostu jakby no, nie da się poznać naszego mózgu w 100%, będąc człowiekiem. Żeby to zrobić, potrzebowalibyśmy czegoś, co jest przynajmniej 2 razy bardziej skomplikowane od naszego mózgu, ale żeby to ogarnąć, potrzebowalibyśmy czegoś jeszcze bardziej skomplikowanego od tego mózgu, więc generalnie jakby jest to dla nas totalnie niedoścignione, więc takie 100-procentowe zrozumienie naszego mechanizmu jest czymś, nie chcę powiedzieć niemożliwym, bo jakby <laughs> sky's the limit, ale jest to na pewno coś bardzo trudnego i prawie że na ten moment niemożliwego, chociaż się bardzo staramy. Tak, więc jakby samoświadomość, wracając do tematu. No jakby mogłabym zamknąć ten wywód tamtym, co powiedziałam, że no jakby nigdy się nie poznamy, elo, <laughs> kończymy. Ale jakby sprawa nie jest taka prosta, no bo tak jak Wam powiedziałam, no nawet no, według Wikipedii <laughs> według Wikipedii samoświadomość to zdawanie sobie sprawy z samego siebie. A my zdajemy sobie sprawę z samego siebie. I na takim podstawowym poziomie każdy z nas w jakiś sposób jest samoświadomy. I dopiero to, co my z tą samoświadomością zrobimy, jest w stanie nas doprowadzić dalej albo bliżej od innych. Czyli na przykład poprzez stawianie sobie wyzwań intelektualnych, zadawanie sobie pytań, czyli znowu dubito, zadawanie sobie pytań i jakby sprowadzanie się od nowa do takiego poziomu, a może ja naprawdę nic nie wiem, i próbowaniu układać siebie jakby na nowo. W ten sposób jesteśmy w stanie w jakiś sposób swoją samoświadomość rozwijać i wspinać się razem z nią na wyższe, wyższe poziomy. I jakby z jednej strony można by było zadać pytanie, po co rozwijać taką samoświadomość i jakby po co w ogóle, no jakby, nie wiem, skupiać się na tym, skoro no wystarczy nam, że z punktu widzenia medycznego rozpoznajemy siebie w lustrze i jakby to wszystko gra. <laughs> I jakby, no bo jakby Patrząc na to wszystko medycznie, idea samego siebie, no to to jest właśnie ten moment, kiedy rozpoznajemy siebie w lustrze. To jest ten moment, kiedy twój kot rozpoznaje siebie w lustrze i się przestrasza, <laughs> bo o mój Boże, zobaczył siebie, co nie? Albo jak na przykład dzieciom pokażemy przednią kamerkę telefonu i nagle mają takie, wow, co się stało? I właśnie w tym momencie przełamujemy jakby biologię <laughs> i przyspieszamy samoświadomość, bo nagle dziecko ma takie, a, wow, to ja. <laughs> Żartuję. Jakby po co rozwijać samoświadomość? O tym też trochę będzie pewnie w następnym odcinku, bo to jest generalnie trochę temat rzeka i będziemy do niego nawiązywać. Teraz chciałam tak trochę do Was pogadać po prostu, bo mamy poniedziałek i w sumie dlaczego by nie? A poza tym to mój podcast. <laughs> A tak zupełnie szczerze, domykając klamrę kompozycyjną, poza tym, że dubito i zmysł dubito, budowanie samoświadomości jest mega, mega, mega ważne i w momencie, w którym każdy z nas w jakiś sposób zdefiniuje sobie, czym dla niego jest jego samoświadomość i na jakim poziomie jest jego samoświadomość w tym momencie w życiu, jak już każdy z nas dojdzie do takiego momentu, że będzie jakkolwiek świadomy tego, co się z nim dzieje, co czuje, będzie w stanie ocenić, że okej, dobra, to na mnie nie wpływa dobrze, więc w tym momencie chyba wyjdę z tej imprezy na przykład. To też jest samoświadomość. Albo jak wiemy, że na przykład nie możemy jeść danego jedzenia, bo nie robi nam dobrze, na przykład też na psychikę, bo to, co jemy, też wpływa w jakiś sposób na naszą psychikę. To też jest samoświadomość. I w momencie, w którym tą samoświadomość po pierwsze jakby zaakceptujemy, zdamy sobie z niej sprawę, że ej, jakby my jesteśmy samoświadomi i zdecydujemy się ją rozwijać, to taka samoświadomość jest w stanie po pierwsze ułatwić nam trochę życie, po drugie doprowadzić nas dalej niż zazwyczaj, no i pozwala nam też w niezwykle ciekawy sposób siebie rozwijać i poznawać i odkrywać, jak ciekawym człowiekiem ja, ty, my, wy jesteśmy. I to jest niesamowite w samoświadomości, że jakby można na nowo odkryć siebie. I tutaj mi chodzi o taką samoświadomość już nie w aspekcie medycznym, że rozpoznajemy siebie w lustrze, albo w takim aspekcie czysto teoretycznym z Wikipedii, że No, że jakby zdajemy sobie sprawę z samego siebie, no bo jakby to jest samoświadomość, która ma miejsce w dzieciństwie, że no, zdajemy sobie sprawę z tego, że jesteśmy. I to jest wow. W momencie, w którym jesteśmy już trochę starsi, ta nasza samoświadomość ewoluuje, to na pewno, i jest dużo ciekawsza, jest już jak takie trochę narzędzie, które jeśli jesteśmy go świadomi, czyli jesteśmy świadomi naszej samoświadomości, jest to narzędzie, które w niesamowity sposób pozwala nam poznawać i świat, i siebie, i zdawać sobie sprawę z tego na przykład, jak duży jest margines błędu poznawczego w naszej osobie na przykład. Bo na przykład wiemy, że jesteśmy bardzo emocjonalni i tak dalej, i tak dalej. No i żeby odcinkowi stało się zadość, bo to już jest powoli ten czas, czym jest zmysł dubito i dlaczego warto się w poniedziałkowe popołudnie nad tym pochylić? Zmysł dubito to jest taka właściwość człowieka, cecha człowieka, w moim rozumieniu oczywiście, która pozwala nam cały czas zadawać pytanie dlaczego i czy aby na pewno. A zadawanie takich pytań, czy to w pracy, szkole, samemu sobie i ogólnie w ogóle w życiu, zadawanie pytań dlaczego i chociaż dlaczego jest trochę nacechowane tym, że jak mówimy drugiej osobie, że się myli, ale nieważne, jakby wątpienie w rzeczy, które nas otaczają, to jest jak odrzucenie właśnie tego Boga. Pewnie słyszeliście mojego maila przed chwilą. <laughs> Wątpienie w codzienności jest jak właśnie odrzucenie tego Boga u niczego, który jakby odrzuca znane wzorce, odrzuca to, co już zna, na rzecz tego, żeby zbudować może jakąś inną, bardziej egzotyczną drogę do tego samego, co sprawia, że nasze życie jest ciekawsze. Więc zamykając się, mam nadzieję, już w 15 minutach gadania, takiego trochę luźnego dzisiaj, chciałabym Wam powiedzieć, żebyście spróbowali w coś zwątpić, nawet w siebie. Oj, to jest bardzo mocne stwierdzenie, ale w momencie, w którym zwątpicie w siebie, a potem odbudujecie swoją pewność siebie i pozwolicie sobie być jeszcze silniejszymi, to będzie potęga. I tego Wam dzisiaj życzę.